Cześć wszystkim, z tej strony Krystian z kanału Tuning Factory. Dzisiaj chciałem z Wami porozmawiać na temat wymiany oleju w automatycznych skrzyniach biegów. A raczej chciałem Was ostrzec przed wymianami dynamicznymi w tych skrzyniach. Jakiś czas temu byłem u takich znajomych na warsztacie mechanicznym. Oni ten warsztat już prowadzą kupę lat. I robiłem tam u nich w swoim samochodzie taką grubszą naprawę. No taka dosyć, dosyć grubsza naprawa. No i przy okazji zapytałem ich, jak wygląda sytuacja z wymianami olejów u nich, ponieważ chciałem skorzystać z wymiany dynamicznej w D S G. No i po krótkiej rozmowie okazało się, że no nie mają takiego sprzętu do dynamicznej wymiany, ale mieli go kupić miesiąc, dwa miesiące temu. No i tak od słowa do słowa, dlaczego nie kupiliście? I się okazało, że wszyscy odchodzą od dynamicznych wymian oleju. Jak odchodzą? Przecież rok, dwa lata temu wszyscy chcieli robić tylko wymiany dynamiczne. W każdym serwisie, każdy, każdy warsztat zachęca do tego. No i tutaj ciekawostka. Dynamiczne wymiany oleju podobno niszczą skrzynię biegów. I to do takiego stopnia niszczą te skrzynie biegów, że nawet mi powiedział, że wszystkie serwisy się wycofały z, z wymian dynamicznych i robią tylko i wyłącznie wymiany statyczne. Także postanowiłem to sprawdzić. No i zadzwoniłem do parunastu serwisów, serwisów autoryzowanych. Nie będę mówił jakiej marki, nie będę mówił w jakich miastach, były to same duże miasta, same, same, same duże marki. No i co się okazało? Okazało się, że żaden z tych serwisów nie wymienia oleju dynamicznie. Zresztą zaraz Wam pokażę też wszystkie nagrania.
A jakoś
Nie wiem, a to jest na jakąś firmę, na osobę prywatną może jakoś uda mi się znaleźć.
no, na osobę prywatną. Proszę powiedzieć, a może pani, nie wiem, chociaż orientacyjną cenę powiedzieć? Jak to będzie wyglądało?
No orientacyjnie mogę powiedzieć, nie wiem, tysiąc sześćset do tysiąc osiemset złotych.
Mhm. I to jest wymiana dynamiczna czy statyczna?
Eee, statyczną. Statyczną. My nie wykonujemy dynamicznej.
Okej, okay. Dobrze, to dziękuję, szukam dalej.
Mhm, dzięki.
Tutaj mamy tysiąc czterysta dwadzieścia złotych.
Proszę mi powiedzieć, to jest wymiana dynamiczna czy statyczna?
Statycznie jedynie wymieniamy.
Mhm. A dynamicznie dynamicznie już się nie wymienia, czy jak to? Bo tak dzwonię do drugiego serwisu albo do trzeciego i nie chcę wymienić dynamicznie oleju.
Nie wymieniamy dynamicznie.
Mhm. Mm, rozumiem. Okej, dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję, do usłyszenia.
Właśnie.
Około tysiąc pięćset złotych.
A proszę mi powiedzieć, to jest wymiana dynamiczna czy statyczna?
Mm. Chwilkę. Statyczna.
Okej, a tak dopytam, bo nie ukrywam, że dzwonię już chyba do trzeciego albo czwartego serwisu i chciałem o wymianę dynamiczną się zapytać, a każdy już robi wymianę statyczną.
Aha.
Jest jakieś, jakieś e, odgórne, nie wiem, obostrzenie, że już, że się staty- dynamicznie nie wymienia?
Oj, szczerze mówiąc, nie wiem, to już musiałabym dać kolegę do telefonu.
Mhm.
Proszę mi dać chwilkę.
Dzień dobry, Tomasz Średniała.
E, Dzień dobry. E, Dzwonię, żeby się dopytać o tę wymianę dynamiczną oleju w skrzyni biegów, ale tak, e, takie mam pytanie, bo e, dzwonię już właśnie do któregoś serwisu rzędu i każdy wymienia statycznie. Chciałem się zapytać, czy to już jest w ogóle, nie, nie wymienia się tak oleju?
Nie. Na pewno z góry jest narzucona statyczna wymiana, tylko i wyłącznie. Nie ma jeżdżenia, nie ma e, nic zrobione poza tym, co mamy zalecane z góry.
Mhm.
Tak, nawet, nawet jeżeli chodzi o, nie wiem, jakieś rozliczenie robocizny, to też jest tylko i wyłącznie za wymianę statyczną.
Okej, a proszę mi powiedzieć, to już, to już, czyli rozumiem, że to już w ogóle żaden serwis z kodem nie wymieni dynamicznie, tak?
Nie robimy czegoś takiego. Nie chcę odpowiadać za wszystkie serwisy składy, mówię u nas.
Mhm. No bo, bo, bo dzwoniłem, bo ja, że, że tak powiem, kursuję między Wrocławiem a Krakowem, więc i dzwoniłem do Wrocławia i do Krakowa, i, że tak powiem, wszędzie wymieniałem statycznie. A to czy jakieś się rzeczy działy wcześniej z tymi wymianami dynamicznymi, że już tego nie robicie, czy...
Nie, nie, po prostu nic się nie dzieje ze statycznymi i dlatego, dlatego takie jest założenie.
Aha, rozumiem, czyli z dynamicznymi coś się działo. Bo ja wymieniałem...
Więc y, nie, no, nie wiem, bo nigdy nie było.
Dy... Okej, bo ja wymieniałem wcześniej dynamicznie i właśnie, właśnie chciałem tak dalej zrobić, ale no jak pan mówi, że nie ma, to nie ma takiej możliwości, no to się mówi trudno.
No nie ma, nawet jakbyśmy chcieli, to nie mamy jak.
Mhm, rozumiem. Okej, dobrze, dziękuję.
Bardzo proszę, do widzenia. To byłby koszt około tysiąc sześćset złotych brutto.
Mhm. A proszę powiedzieć, to jest wymiana statyczna czy dynamiczna oleju?
E, statyczne.
Mhm. A jest możliwość dynamicznej zrobić u was?
Nie, nie, tylko statyczne.
Mhm. A tak dopytam, bo...
Tak, producent przewiduje po prostu taką tą, w ten sposób tą pozycję serwisową.
Okej, bo tak...
To tak, żeby nic innego niż y, producent przewiduje nie zrobimy.
Bo wie pan co, bo tak robiłem ze dwa lata temu albo trzy lata temu w jakimś serwisie i mi zrobili dynamiczną. I teraz właśnie dzwonię już po którymś serwisie i nikt nie chce robić dynamicznie. Coś się zmieniło w tej kwestii?
Znaczy, wie pan co, no widocznie, ale był pan w autoryzowanym serwisie?
Są?
Był pan w autoryzowanym serwisie?
Tak, tak, ale to było za trzy lata temu.
Nie, no to z tego co wiem, to właśnie tylko statycznie.
Mhm. A proszę powiedzieć, w ogóle, w ogóle już nie wymieniacie dynamicznie oleju, bo właśnie, bo dzwoniłem i, i nikt nie robi dynamicznej wymiany już oleju w żadnym serwisie autoryzowanym.
Nie. Nie, statycznie tylko. Tylko to, no robimy tak jak producent przewiduje, nie wiem jak to było w tamtym poprzednim serwisie, pan to zrobił dynamicznie.
Mhm.
To zrobili to jakoś inaczej.
Mhm. Czyli rozumiem, że po prostu nie ma, nie ma takiej możliwości w ogóle.
Nie.
Mhm. Okej, dobrze, dziękuję.
No i co? I dziwko. Okazuje się, że serwisy nie wymieniają dynamicznie. I teraz, i teraz w czym tkwi problem? Nie udało mi się dotrzeć do takich informacji szczegółowych, co dokładnie się uszkadza w tej skrzyni biegów. Podejrzewam, że ta wymiana dynamiczna tak mocno wypłukuje wszystkie z tej skrzyni biegów e, takie właściwości ochronne, minerały ochronne, po prostu ten olej gdzieś tam jest w niektórych miejscach zanagarzony, e, trochę nagaru, to tak, tak dokładnie ten olej, tak, tak dokładnie ta wymiana czyści tą skrzynię biegów, że pewnie robią się jakieś luzy, pewnie, pewnie zaczyna gdzieś cieknąć olej, coś zaczyna zgrzytać, coś, coś po prostu nie do końca zaczyna po takiej wymianie pracować. W jakich autach te problemy podobno występują? Występują podobno w autach z troszkę większymi przebiegami. Z tego, co gdzieś tam się właśnie dowiadywałem, to niby w nowszych samochodach, jak jest jeszcze świeża skrzynia biegów, jeszcze nie ma tego nagaru, nie ma, nie ma jakichś tam luzów, to podobno wszystko e, inaczej. Ryzyko się zmniejsza takiej wymiany. A jeżeli chodzi o, e, o te właśnie starsze samochody, powiedzmy tak pięcioletnie, ośmioletnie, dziesięcioletnie, gdzie ten przebieg czasami już jest sto pięćdziesiąt tysięcy, dwieście tysięcy, czy nawet więcej, e, to w takich samochodach e, występuje już takie ryzyko dosyć spore. E, Kolejna rzecz, już tak przechodząc do stricte jak wymieniać taki olej, jak często go wymieniać. Wymiana takiego oleju powinna następować w skrzyni biegów w zależności tak naprawdę od naszego stylu jazdy. Jeżeli nasz styl jazdy jest dosyć dynamiczny lub też często jeździmy w, w korkach, to taka bezpieczna granica to jest czterdzieści pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Mówimy o wymianie statycznej. Jeżeli mamy no taki powiedzmy łagodną nogę, nie szarpiemy tym samochodem, nie ruszamy z nim dynamicznie, nie, nie stoimy non-stop w korku, to ja uważam, że w takiej sytuacji pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, może nawet siedemdziesiąt tysięcy możemy się pokusić o wymianę, tam się nic nie powinno dziać. Jeżeli mamy rajdowe <laughs> usposobienie jazdy e, lub też jeździmy na tory, no to wiadomo, że no dwadzieścia trzydzieści tysięcy to jest taki maks. E, teraz tak, jeżeli chodzi o, yy, jeżeli chodzi o te serwisy, no to jak sami słyszeliście, mało kto zaczyna, mało kto, nikt już tego nie robi w serwisach autoryzowanych. Nie dajcie się złapać na wymianę yy, taką oleju dynamiczną przez warsztat. Jeżeli serwis autoryzowany odchodzi od tego, to nie dajcie się złapać. Ja rozumiem, że teraz będzie multum komentarzy, że jakiś warsztat zrobił sto samochodów, zrobił dwieście samochodów, zrobił trzysta samochodów. Nie było nigdy problemu. Jasne. Bajki, bajki możemy wierzyć wszyscy.
Nie dajcie się to złapać, z tego względu, że taka maszyna do, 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 do wymiany takiego oleju trochę kosztuje. Jeżeli warsztat zainwestował takie pieniądze, to nikt nie chce być stratny, więc chce troszkę odrobić tego, tego powiedzmy, tych pieniędzy. Kolejną niepokojącą rzeczą w tej kwestii jest to, że podobno serwisy autoryzowane jeszcze jak robiły taką wymianę dynamiczną, dawali do podpisania dokument, że nie ponoszą żadnego ryzyka za wymianę oleju dynamiczną. Niech kto podpisał taki dokument, niech podniesie rękę. Gratulacje dla Was. No więc yy, to powiem od razu jasno i wyraźnie. Nie podpisujcie takich dokumentów. Nie gódźcie się na to, że, że ktoś nie bierze odpowiedzialności za, yy, za wymianę oleju w waszej skrzyni biegów. Jeżeli ktoś wie, że takie ryzyko może wystąpić, yy, to sam zabezpiecza się takim dokumentem dla was. Jeżeli wy uparcie dalej chcecie wymienić ten olej dynamicznie, być może się nic nie stanie. Być może będzie wszystko dobrze w tym samochodzie. No ale niech wyda wam to do myślenia, że problem jest. O dziwo problem nie jest nagłośniony i o dziwo nikt o tym nie mówi, że serwisy przestały takie, takie wymiany stosować. Po prostu wycofali taką ofertę i już tego nie ma. Także no tutaj, tutaj po prostu na to uważajcie. Jeżeli chodzi o wymianę statyczną, to tutaj, tutaj działają nam siły grawitacyjne. Tu nie mamy żadnej maszyny, nie mamy, nie mamy żadnego urządzenia, które ten olej nam wyciąga ze skrzyni biegów, tylko po prostu odkręcamy korek spustowy, olej nam ścieka. Są to w większości skrzyni biegów wartości około pięćdziesiąt do siedemdziesięciu procent oleju całkowitego, więc nigdy to nie będzie sto procent. I to może właśnie jest klucz do, do tej skrzyni biegu, do, do tej wymiany skrzyni biegów bezpiecznie, ponieważ yy, jak widać, jak mamy trochę tego nagaru gdzieś w skrzyni biegów, jak widać mamy tam jakieś, jakieś yy, miejsca, gdzie ten nagar może to trochę uszczelnia, trzyma to bardziej w ryzach, żeby, żeby to jeździło, to widocznie, widocznie tak jest. No. Jak to pan powiedział w serwisie, to wymieniamy tylko statycznie, ponieważ nie było nigdy po tym problemu. Tutaj warte zaznaczenia byłoby też to, że jeżeli chodzi o wymianę statyczną oleju w silnikach, czyli w samochodach, które mają dosyć duży przebieg, dosyć duży to mam na myśli taki dwieście pięćdziesiąt trzysta tysięcy wzwyż, i nie mamy informacji, czy tam była wymiany, wymieniany ten olej, to ja bym zachował dosyć dużą ostrożność i duży, dosyć duży dystans do tej wymiany. Z tego względu, że panuje takie przekonanie, zresztą słuszne, że jeżeli mamy już starszy samochód z dużym przebiegiem i nie było tam nigdy, nigdy tam nie była wymieniana, nie, nigdy nie był tam wymieniany olej w skrzyni biegów, to podobno może tam się coś yy, niestety zepsuć w takiej skrzyni biegów. Pod właśnie takiej wymianie.
Więc tutaj bym z tym bardzo uważał. Więc podsumowując, wymiana dynamiczna, uważajcie na to, nie godźcie się na podpisanie żadnych dokumentów, że, nie, że, że warsztat nie ponosi odpowiedzialności za to. Wymiana statyczna jest jak najbardziej ok. Interwał olejowy trzydzieści do siedemdziesięciu, w zależności od stylu jazdy. Im bardziej dynamicznie, tym krótszy, im mniej dynamicznie, tym dłuższy może być taki, taki interwał. I co? Tyle. Cześć, trzymajcie się.